Kochana, weź wyskakuj z tego. Co ty? Co ty? Z moje ciuchy wnosisz? No co?
Ale uspokój się, kurczę, masz tyle w szafie koszul. Przecież nie chodzisz we wszystkich naraz, nie możesz mi pożyczyć jednej?
Nie, nie mogę. Czy ja w twoich sukieneczkach chodzę, czy nie?
No jeszcze nie, ale pewnie będziesz chodził.
To na pewno. Zrobię to dla ciebie. Kup sobie, no. Są ładniejsze.
Oj, nie wygłupiaj się, no przecież wiesz wszystko, że prawie całe pieniądze daję mamie na dom, no. Nie mam szmalu, skąd mam ciągle mieć?
Hmm. No to dasz mi pojeździć na żuchu i sprawa załatwiona.
Wiesz co? Powiem ci, tylko niech to zostanie między nami, dobra? Z żuka to ja wyskakuję w ogóle. Koniec.
Mhm. No to nie ma sprawy. Paczka gumy do życia, balonowej.
No, to masz.
Film amerykański, bilet do kina tego.
I ciasteczko z wisienką.
Tak, z bitą śmietaną.
No to to masz.
Tylko że koszula ma być uprana, uprasowana, w szafie złożona i za parę dni.
O nie. Co to, to nie. To za parę dni to jest wykluczone.